Dzień dobry, witam Was w Zielonym Zakątku. Dzisiaj chciałam Wam popowiadać troszeczkę o czosnku niedźwiedzim. Jest pogoda bardzo ładna, więc to pierwsze wideo na polu. Słońce trochę przyświeca, ale mam nadzieję, że nie będzie nam przeszkadzać. Chciałam Wam dzisiaj opowiadać troszeczkę o czosnku niedźwiedzim, ponieważ czosnek niedźwiedzi, powiem Wam tak, że już od dwóch lat na niego polowałam i bardzo trudno było mi kupić chociaż kawałeczek, więc tego roku się ubezpieczyłam i kupiłam sobie pięć kilogramów. I <laughs> chyba trochę przesadziłam, bo e, mam całe pudło czosnku niedźwiedziego, które właśnie czeka na przetworzenie. E, w każdym razie chciałam Wam troszeczkę popowiadać o tej roślinie. E, czosnek niedźwiedzi jest taką rośliną, która jest e, rośliną natywną dla e, Europy oraz dla Azji i e, on lubi sobie rosnąć w lasach. Jest o tyle ciekawe, on wygląda tak, tu jest jedno z moich pięciu kilogramów, ma takie listeczki i te listeczki smakują jak skrzyżowanie szpinaku z czosnkiem i pachną czosnkiem. I w ogóle jeżeli chodzi o czosnek niedźwiedzi, on ma kilka jakby trybów, może nie uprawy, ale wegetacji. Więc tak, na początku w marcu pojawiają się pierwsze listeczki. I te listeczki są bardzo mięciutkie i nadają się na przykład do sałatek, można je jeść w stanie takim surowym. Potem pojawiają się takie, te liście stają się coraz większe i w kwietniu nadają się, powiedzmy sobie, do przetworzenia jeszcze, potem Wam powiem w jaki sposób. Natomiast w maju czosnek wypuszcza taki biały kwiat, no i wtedy już właściwie te liście tracą smak i nie nadają się za bardzo do przetworzenia, więc, więc sezon na czosnek jest bardzo krótki, praktycznie od marzec, kwiecień, początek maja, ok? Potem liście zanikają w lecie, żeby odrodzić się znowu na wiosnę. Więc jak widzicie, wegetacja czosnku jest dość e, krótka. Uff, ależ gorąco się zrobiło. Druga sprawa z czosnkiem niedźwiedzim jest taka, że jest to roślina objęta całkowitą ochroną. W każdym razie, nie wiem czy całkowitą częścią, w każdym razie jest ujęta ochroną, więc nie polecam zbierania jej z lasów, ale jeżeli ktoś ma szczęście, może sobie taki czosnek niedźwiedzi posadzić. Ja na przykład tego roku kupiłam pięćdziesiąt cebulek i posadzimy je w takim półcieniu pod drzewami iglastymi. No i poczekam, co nam z tych cebulek wyjdzie. I trzecią rzeczą ze zbieraniem samodzielnego, czos-, samodzielnym zbieraniem czosnku niedźwiedziego jest to, że te listeczki, sobie zobaczycie, one są troszeczkę podobne do liści konwalii i gdybyście w maju na przykład je zbierali, kiedy czosnek jeszcze nie kwitnie, to problem jest taki, że liście konwalii są silnie toksyczne. Czosnek jest jadalny, tak? Nie chcielibyśmy pomylić konwalii z czosnkiem.
Znaczy, zapach jest dość charakterystyczny, więc myślę, że on byłby wskazówką. W każdym razie, podsumowując tutaj tą część, czosnek niedźwiedzi występuje w stanie dzikim, jest objęty ochroną, ale można go sobie posadzić samemu albo kupić od kogoś, kto posadził sobie samemu całe połacie tego czosnku. Jest taką rośliną bardzo silnie inwazyjną, więc będzie rósł szybko. Natomiast z jednej bulwy nie ma zbyt wielu listeczków, także też trzeba tych bulw troszeczkę posadzić. I to jest właśnie sprawa związana z takimi rzeczami biologicznymi. Teraz chciałam Wam powiedzieć, co ja zamierzam zrobić z tymi pięcioma kilogramami czosnku. Część już wzięłam, posiekałam, tak jak widzicie, i zalałam oliwą. Później upcham to wszystko do słoiczków i zaleję oliwą tak, żeby oliwa przykrywała te listeczki. I tak przygotowany czosnek można przechowywać tak jak inne oliwy aromatyzowane w lodówce najlepiej przez okres kilku tygodni. I zamierzam tego rodzaju liście wykorzystywać do sałatek. Mam pomysł na pstrąga z czosnkiem niedźwiedzim, mam pomysł na pesto z, z czosnkiem niedźwiedzim, na ravioli z czosnkiem niedźwiedzim, więc myślę, że wykorzystam jakoś tą wielką michę. I co jeszcze chciałam powiedzieć? I w ogóle właśnie jeżeli chodzi o smak, on smakuje tak delikatnie jak czosnek. Ma praktycznie wszystkie właściwości czosnku, czyli witaminy A, witaminy B, te wszystkie wspaniałe rzeczy związane z obniżaniem cholesterolu. Natomiast ma delikatniejszy posmak, więc nie zostawia w ustach tak długo czosnkowego smaku. I jeszcze jeden plus jest taki, że nie jest ciężko strawny. Jeżeli ktoś ma skłonności do wzdęć, czy właśnie jakieś problemy trawienne, no to ten zwykły czosnek jest taki ciężko strawny, a tutaj można sobie spokojnie spróbować więcej. Drugą część czosnku wzięłam i zmieniłam maszynce do mięsa, znaczy zmieniłam, <laughs> mielę jeszcze dwa kilogramy zostały. I mrożę je w takie małe kawałeczki, zamierzam sobie zostawić po prostu na zimę i myślę, że część jeszcze wykorzystam po prostu w ten sposób, że zamrożę to tak jak liście szpinaku. Więc podsumowując, czosnek niedźwiedzi jest trudny do dostania i może niekoniecznie popadajcie w skrajności tak jak ja, kupując sobie pudło pięciokilogramowe, <laughs> ale myślę, że jeżeli się na niego natkniecie, warto go spróbować. Jest bardzo fajny, aromatyczny, można go wykorzystywać na wiele sposobów, można go sobie posadzić w domu. I to tyle na ten temat dzisiaj. Mam nadzieję, że słońce mnie za bardzo nie poraziło i <laughs> się za bardzo nie krzywia. Zapraszam Was na Ziołowy Zakątek, gdzie napiszę troszeczkę więcej o czosnku w taki bardziej usystematyzowany sposób. No i zapraszam Was niedługo na przepisy. Będziemy na pewno coś kombinować smacznego z czosnku niedźwiedziego. Miłego dnia Wam życzę.